O, yeah. Dobrze. To ja sobie wypiłem, dalej kontynuujemy, dalej jestem na tą grę zdenerwowany i Jezu, jaka to jest wkurzająca. Dobra, czy teraz idziemy tu? I od razu... Nie wyjdzie. Co kurwa? Co kurwa? Co? Co? Go też powiększył? What the fuck? Ha? Co? Co ta gwiazdka mu zrobiła? Tak. Chciałem powiedzieć, chyba będę głupi, jak zapytam, czy to zabija, ale tak, byłbym głupi. Dobra. Fuck. <laughs> Co ja tam zrobiłem? Fuck. Kurwa, no. Fuck. Ta gra jest miła, fajna. Fuck, za szybko. Może on ma to zrobić.
Ta gra zaczyna mnie denerwować, a tak ostro denerwować. No po prostu fuck. Czy on ostatnio nie wchłonął go? Wychodzi teraz. Czy mój plan... Jak ja mam to zrobić? What the hell is going on? Tylko na jednym klocku może go wchłonąć. Może nie? O kurwa, calculated. Cholera, to jest losowe. The fuck? Fuck. Hej. Fuck. Shit. Jaka ta gra jest cholernie denerwująca. Ja nie mogę. Tak, tu spadniesz, wiem o tym. Może ten checkpoint nie mógł być dalej. Po tym, o. Weź go wbij, stary, proszę cię, jeszcze raz. To było dobre, jak go wbiłeś, ej. Za późno. Fuck.
Tak tu. Za późno. Fuck! Arr. Dobra, taktyka nowa. Uff. Mocą tej gry jest denerwowanie. Jeżeli człowiek jest zdenerwowany, to kurwa mać, ja pierdolę chuj, zapomniałem kurwa. <laughs> Przepraszam. Jeszcze raz. Mocą tej gry jest denerwowanie człowieka. Jeżeli człowiek jest zdenerwowany, gra gorzej. No po co ja to włączyłem? O. Idź sobie. No, idź hejterze. No jaki hejter? No zatrzymał się. O, spieprzaj. Nudzisz. Jak głupia gwiazdka. Wbij go. Nie wbił go. Shit, to był raz, to był chyba bug. Czy coś. Nie wiem. No. Are you fucking kidding me? Aha. Aha. Jestem znudzony tym już. O, kurwa mać. Ah. Wow. Nie płakać. Kij z tym, ja pierniczę, no po prostu. Leciutko. A. To jest imba miejsce, po prostu imba lance. Nie mam pomysłu na to, nie mam pomysłu, po prostu fuck, nie mam pomysłu na to. Do jasnej cholery, no. Nie, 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 starczy, ja pierniczę, starczy, ja... Shit, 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 shit. Ja pierniczę, no po prostu... A, ja. Ta gra jest... Fuck. Tak, to jest jeden słowo, które opisuje tą grę. Ja pierniczę, no po prostu... Ach. Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam na kolejne odcinki, o ile będą, bo się denerwowałem i...
Opis gry. Cat Mario Online jest bardzo fajną grą, darmową grą. Wow, ta gra jest naprawdę bardzo fajną grą. Darmową, fajną grą. Może i darmowa, ale nie fajna. Fuck you. Cat Mario, what's your name? Nieważne. Fuck you po prostu. Ja pierniczę. Jak kot się nazywa Mario, to ja pierniczę. No po prostu ja pierniczę. Dziękuję za obejrzenie jeszcze raz. Kurde, bo przedłużam. Fuck, fuck, fuck. Dziękuję, ta gra jest bardzo fajna, przyjemna. W ogóle się nie zdenerwowałem. I cześć, do usłyszenia w kolejnych odcinkach i cześć. No, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Piszcie, jak to przejść to na końcu z tymi bąbelkami. To przestaje może lecieć później. Fuck you. Może to jest jakiś schemat. Fuck you, gro. Fuck you. Ja pierniczę, przynajmniej muzykę ma fajną. Ta mordka też nawet fajna. Rączkę tak podnosi. Nie, nie zmieniajmy tutaj zdania tematu, czy cokolwiek. Ta gra jest cholernie fuck you gra, fuck you. Dobra. Dziękuję za obejrzenie. Jeszcze raz fuck you gra i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Fuck you, fuck you gra i cześć.